Naucz się manifestacji od A do Z. Oszukaj rzeczywistość. Link w opisie. Pieniądze same przyjdą. To zdanie dziś brzmi dla mnie zupełnie inaczej niż brzmiało kilka lat temu. Nie dlatego, że wtedy było fałszywe. Nie dlatego, że magicznie stało się prawdziwe. To ja byłem w innym stanie świadomości, w innym punkcie relacji z pieniędzmi, z bezpieczeństwem i z samym sobą. Pamiętam bardzo dobrze, jak wyglądał mój umysł w czasie, kiedy pieniędzy nie było. Każdy wydatek był problemem. Każdy nieplanowany koszt urastał do rangi zagrożenia. Jeśli coś się zepsuło w domu, jeśli samochód wymagał naprawy lub pojawiała się jakaś niespodziewana sytuacja, moją pierwszą reakcją nie było: okej, ogarnę to. Było nim czyste przerażenie. Skąd ja wezmę na to pieniądze? Jak ja to udźwignę? I co się stanie, jeśli tym razem mi się nie uda? Co ciekawe, z perspektywy czasu jeden aspekt tej historii jest dla mnie bardzo wyraźny. Te pieniądze zawsze koniec końców się znajdowały. Czasem przyszły z miejsca, którego się nie spodziewałem, lub pieniądze, które wcześniej pożyczyłem, wracały do mnie. A czasem po prostu życie układało się tak, że wszystko pomyślnie się domykało. Ale mój umysł nigdy nie brał tego pod uwagę. On żył w ciągłym stanie alarmowym, jakby każda sytuacja była tą ostateczną. Witam Cię na kanale DeepMind. Mam na imię Kuba i uczę natychmiastowej manifestacji. Dzisiaj podzielę się z Tobą lekcją, która pomogła mi zmienić moje przekonania na temat pieniędzy. To ta lekcja pozwoliła poczuć mi ulgę i w końcu założyć, że pieniądze same przyjdą, nie zważając uwagi na to, jakie panują czynniki zewnętrzne. Możesz nawet zatrzymać ten film, przygotować sobie herbatę i wysłuchać to, co mam Ci do opowiedzenia, bo z doświadczenia wiem, że takie refleksje potrafią znacząco zmienić nasze wewnętrzne nastawienie. A jak już wiesz, to właśnie zmiana Twojego wnętrza pomaga zmanifestować to, czego tak desperacko aktualnie pragniesz. Dziś, gdy patrzę na pieniądze z dystansu, widzę, że to nie one były problemem. To zawsze był problem ustawienia wewnętrznego. Tego, co ja uważałem za normalne, możliwe i dostępne. Bo każdy z nas ma coś, co można nazwać termostatem pieniężnym. To jest ten poziom pieniędzy, przy którym czujesz się normalnie. Nie jest ich ani za dużo, ani za mało. Jest ich na tyle, że czujesz się bezpiecznie i znajomo. Przez bardzo długi czas mój termostat był ustawiony dokładnie na tyle, ile dawała mi praca na etacie. Cokolwiek próbowało przyjść poza tego schematu, jakby się odbijało ode mnie. Nie dlatego, że świat był przeciwko mnie, tylko dlatego, że ja w głębi siebie nie wierzyłem, że pieniądze mogą przyjść inaczej.
Miałem w sobie głęboko zakorzenione przekonanie, że praca na etacie to jedyne realne źródło dochodu. Wszystko inne było w mojej głowie niestabilne, ryzykowne, niepewne albo po prostu nie dla mnie. Dopóki to przekonanie we mnie istniało, dopóty rzeczywistość je powtarzała, a pieniądze, niczym idealnie napisany algorytm, przychodziły dokładnie tą jedną drogą, ani centymetra obok. Neville Goddard mówił, że nie żyjemy w świecie faktów, tylko w świecie założeń i że rzeczywistość jest niczym innym jak odzwierciedleniem tego, co uznajemy za wewnętrzną prawdę. Ja wtedy uznawałem za prawdę, że pieniądze są związane tylko i wyłącznie z etatem. I żeby było jasne, nie demonizuję pracy na etacie. Sam się spełniam zawodowo jako inżynier i ta praca sprawia mi przyjemność. Chodzi mi tylko i wyłącznie o te sztywne przekonanie, że pieniądze są w stanie płynąć tylko z tego jednego kierunku. Nic ponadto. Co śmieszne, zmiana nie przyszła w momencie, kiedy zarobiłem więcej. Ona przyszła w momencie, kiedy zacząłem inaczej myśleć o samych pieniądzach. Kiedy przestałem traktować je jak coś, co trzeba wyrwać życiu siłą. Kiedy naprawdę zacząłem widzieć, że one są efektem, a nie przyczyną. Druga ogromna zmiana przyszła wtedy, kiedy przestałem skupiać się na pieniądzach jako takich, a zacząłem skupiać się na pracy, którą czułem, że mam do wykonania. I to jest bardzo ważny moment, bo wiele osób źle go rozumie. To nie jest rób coś za darmo i licz, że wszechświat ci zapłaci. To jest znacząca zmiana punktu ciężkości. Kiedy twoja uwaga cały czas krąży wokół pieniędzy, twoja energia jest napięta. Ciągle coś sprawdzasz, ciągle oceniasz, ciągle analizujesz, czy to się opłaca i czy to ma sens. Twój umysł jest we wiecznym trybie kontroli, a kontrola zabija twoje wewnętrzne flow. Gdy to zrozumiałem, coś się zmieniło, a rzeczy, które robiłem, zacząłem robić z innego miejsca. Wcześniej nieustannie analizowałem, jak coś poprawić pod algorytm, jak coś zoptymalizować pod pieniądze i jak wycisnąć z siebie więcej. A teraz zacząłem po prostu robić. Z głowy, z intuicji, z doświadczenia. Z miejsca, gdzie czułem, że to, co tworzę, ma wartość. To wtedy też pojawiło się flow. Stan, w którym nie zastanawiasz się co pięć minut, czy to ma sens. Nie analizujesz każdego następnego kroku. Nie porównujesz się obsesyjnie. Po prostu jesteś w ruchu, w tworzeniu i w dawaniu prawdziwej wartości. Bo kiedy to, co robisz, jest wartościowe, pieniądze przestają być problemem do rozwiązania. One stają się skutkiem ubocznym rozwiązywanych problemów.
Joseph Murphy pisał, że kiedy umysł jest spokojny i skupiony na konstruktywnym działaniu, podświadomość pracuje na twoją korzyść. I dokładnie tak to działa. Pieniądze nie przychodzą wtedy, kiedy ich pilnujesz. One przychodzą wtedy, kiedy im nie przeszkadzasz. Dziś już nie walczę. Mam w sobie bardzo głębokie i spokojne przekonanie, że pieniądze same przyjdą. Nie dlatego, że nic nie robię, ale dlatego, że wiem, że to, co robię, ma sens, że ma wartość i jest spójne ze mną. Nie potrzebuję też nerwowo sprawdzać, czy to zadziała. Nie muszę się wiecznie poprawiać i działam ze swojej najprawdziwszej mocy, ze spokoju. A pieniądze? One po prostu są. A nawet gdy ich jeszcze nie ma, to wiem, że one same przyjdą. I to jest ogromna różnica stanu względem tego, w którym żyłem jeszcze dwa lata temu. Bo kiedy pieniądze są w twojej świadomości czymś oczywistym, przestajesz je gonić. Kiedy przestajesz je gonić, w końcu zaczynasz je dostrzegać. Jedyne, nad czym nadal pracuję, to mój wewnętrzny termostat pieniężny. Jeśli dziś normalnym poziomem jest dla mnie określona kwota miesięczna, to wiem, że jedyne, co mogę zrobić, to stopniowo pozwalać sobie na więcej. Nie przez presję, ale przez normalizację, przez zmianę tego, co uznaję za wystarczające. I dokładnie tak samo jest u ciebie. Niezależnie od tego, czy dziś zarabiasz cztery, pięć, dziesięć czy pięćdziesiąt tysięcy, to nie jest sufit. To jest twoje aktualne ustawienie termostatu, nad którym jesteś w stanie pracować. A jedyne, co musisz zrobić, to uznać go za coś przejściowego i jednocześnie za punkt startowy, od którego dziś zaczynasz. W całej tej pracy jest tylko jedna smutna, ale ważna prawda. Ja ani nikt inny nie powie ci, jak masz zwiększyć swoje dochody. Nie ma jednej odpowiedniej drogi. Każdy z nas ma inne talenty, inne możliwości i inne predyspozycje. Każda próba narzucenia jednego schematu byłaby kłamstwem niezgodnym z naszym wewnętrznym stanem. Moją rolą nie jest powiedzieć ci, rób to samo co ja. Moją rolą jest pokazanie tobie, że to w ogóle jest możliwe. Że zakładając, pieniądze same przyjdą, nie okłamujesz siebie, a tylko pozwalasz im przypłynąć. Bo czasem wystarczy jeden moment, jedno przesunięcie w głowie, żeby nagle zobaczyć coś, czego nie widziałeś przez całe swoje życie. Żeby mózg w końcu przestał mówić, to nierealne, a zaczął mówić, okej, skoro dla kogoś było to możliwe, to ja też spróbuję, choć zapewne dziś nawet jeszcze nie wiesz jak. W tym momencie zmienia się wszystko. Nie dlatego, że świat nagle się zmienia, ale dlatego, że ty zmieniasz sposób, w jaki w nim uczestniczysz. Rzeczywistość zawsze odpowiada na twój stan. Gdy to zrozumiesz, jesteś w stanie wreszcie uwierzyć, że pieniądze same przyjdą. Nie jako cud, nie jako nagroda, ale jako konsekwencja. Konsekwencja zmiany myślenia, zmiany relacji oraz tego, na co pozwalasz sobie wewnętrznie.
I jeśli jest coś, co chciałbym, żebyś z tego odcinka zabrał dla siebie, to nie jest to konkretna strategia, technika czy metoda. Niech będzie to jedno bardzo kluczowe pytanie. Czy twój aktualny poziom pieniężny to naprawdę maksimum, w które wierzysz? Bo jeśli odpowiedź brzmi tak, to być może nie musisz robić więcej. Być może musisz pozwolić sobie na więcej. Dzięki za dziś. Wierzę, że mój przekaz pozwolił Ci zmienić cząstkę siebie, która blokowała dotychczasowy przepływ pieniężny. Zostaw lajka i podbij ten materiał, bo może nie tylko dla Ciebie będzie on jednym z tych, który zmienia wszystko. A jeśli naprawdę czujesz to, o czym mówię na tym kanale, zapraszam do subskrypcji. Jak zawsze dziękuję za Wasze wsparcie i widzimy się już niedługo.